Fabryki mydła w naszym kraju wyprodukowały w 1962 roku około 88 tysięcy ton mydła i tyleż ton proszków do prania. Podstawowymi surowcami do produkcji mydła są tłuszcze i ług sodowy. Mydło powstaje w kotlach warzelniczych. Przyjrzyjmy się budowie kotla. Rurami doprowadza się tu wszystkie składniki niezbędne do produkcji mydła. Najpierw wlewa się do kotla stopione tłuszcze. Doprowadzana tak zwanymi bełkotkami para nie tylko ogrzewa zawartość kotla, ale również dokładnie ją miesza. Tłuszcze są związkami chemicznymi gliceryny i wyższych kwasów tłuszczowych.
Najważniejszą i najtrudniejszą czynnością jest odpowiednie dodawanie do tłuszczów ługu sodowego, mimo że ilości obu tych składników przed użyciem ich do produkcji dokładnie się oblicza. Działając na tłuszcze ługiem sodowym, wywołujemy reakcję. W wyniku reakcji otrzymujemy mydło i glicerynę. Mydla bowiem to sole sodowe kwasów tłuszczowych. Proces przebiega stopniowo. Aby przebiegał on w całej masie równomiernie, należy ług dodawać określonymi porcjami. W tej chwili masa nie jest jeszcze jednolita. Na łopatce widać grudki tłuszczu. Trzeba dodać jeszcze ługu. Powoli następuje tak zwane sklejanie masy. Zawartość kotla stanowi teraz jednorodną masę. Popatrzmy, jak zsuwa się ona z łopatki. Konsystencją masa przypomina klej. Za pomocą fenoloftaleiny sprawdzamy stopień alkaliczności masy. Zaróżowienie roztworu świadczy o dobrej proporcji składników. Po kilku godzinach gotowania proces zmydlania masy jest zakończony. Trzeba teraz oddzielić mydło od reszty roztworu, w którym znajduje się znaczna ilość gliceryny. Do oddzielania mydła użyjemy solanki, gdyż mydło łatwo rozpuszcza się w wodzie, ale jest nierozpuszczalne w roztworach soli. Proces oddzielania mydła nazywamy jego wysalaniem. Po rozdzieleniu warstw proces ten jest zakończony.
Teraz trzeba usunąć z kotla ługi glicerynowe. Z ługów glicerynowych otrzymuje się glicerynę, produkt cenny dla przemysłu. Pozostałe w kotle mydło zawiera jeszcze duże ilości różnych zanieczyszczeń. Przy produkcji lepszych gatunków mydła usuwa się je w procesie tzw. wygladzania. Proces ten polega na dodaniu do mydła wody i powtórnym wysoleniu. Proces wygladzania zakończony. Pod warstwą mydła pozostaje woda zawierająca pewne ilości kleju mydlanego. Usuwa się ją z kotla do specjalnego zbiornika. Kleju już nie ma. Teraz z kotla innymi przewodami spływa gorące mydło. W nowoczesnych zakładach proces wykańczania mydła odbywa się automatycznie. Ze zbiornika systemem rur kieruje się gorące i płynne mydło do suszarni rozpylowej. Przyjrzyjmy się schematowi suszarni. Płynne mydło pod ciśnieniem przedostaje się do rozpylacza.
Rozpylacz obraca się. Do ściany suszarni przylega obracający się nóż. Zeskrobuje on z niej rozpylone i częściowo wysuszone mydło. Mydło spada do ugniatarki. Znajdujący się tu ślimak wytlacza je w takiej właśnie postaci. Transporter ślimakowy przenosi mydlane wiórki do następnej ugniatarki. Opuszczając to urządzenie, mydło ma już kształt sztaby. Noże tną mydło na kawałki. Tu gorące powietrze dosusza mydło. Automatyczna prasa wytlacza znaki firmowe i ciężar każdego kawałka mydła. Popularne u nas mydło jędrne znane jest i za granicą.
W podobny sposób powstają mydła toaletowe. Do ich produkcji używa się jednak specjalnych surowców. Dodaje się do nich jeszcze środki zapachowe i barwiące, a proces wygladzania przeprowadza się tu kilkakrotnie. Z każdym rokiem produkujemy i zużywamy coraz więcej mydła do mycia i do prania. A jak to się dzieje, że mydło myje i pierze? Cząsteczka mydła składa się z dwóch części, z grupy COONa o tendencji wnikania do wody oraz z długiego łańcucha węglowego wnikającego łatwo w tłuszcze. Dla uproszczenia oznaczamy łańcuch węglowy kreską, a grupę COONA kropką. Jeżeli roztwór mydła zetknie się z tłustą plamą, cząsteczki mydła ustawiają się w ten sposób, że łańcuchy węglowe wnikają silnie w warstwę tłuszczu, a druga część każdej cząsteczki pozostaje w wodzie. Dzięki temu następuje dokładne zwilżenie plamy wodą i odrywanie cząsteczek brudu od tkaniny lub skóry. Podobnie jak mydło działają inne związki chemiczne, w których skład wchodzą części o właściwościach podobnych do właściwości grup mydła. Tego rodzaju związki to znane nam wszystkim detergenty, do których należą popularne środki piorące. To one będą głównie używane w przyszłości, gdyż ich produkcja nie wymaga deficytowych tłuszczów. Jak powstają te syntetyczne środki piorące, pokażemy Wam już w innym filmie.